Cześć siemanko, witajcie moi drodzy w drugim odcinku z naszej serii A B C Majsterkowania.
Majsterkowanie.
Dzisiaj zajmiemy się bezpieczeństwem i higieną pracy, czyli w skrócie B H P, tak?
Tak.
I dzisiaj o czym będziemy mówić?
O bezpieczeństwie ży-
O bezpieczeństwie w garażu.
O bezpieczeństwie czego?
życia.
Życia, tak, naszego życia. Chodzi głównie o nasze bezpieczeństwo podczas prac w naszym warsztacie. Tak więc jakie będą dzieci, tak i nie tylko, i jakie będą do tego potrzebne nam rzeczy.
I nie tylko.
Tak więc zaczynacie?
Tak.
Dobra, to co pierwszego byście zastosowali, żeby mieć bezpieczeństwo swoje?
Yy, słuchawki.
Słuchawki, tak? I co te słuchawki robią?
Chronią słuch.
Słoń, chronią słuch. Oprócz takich nauszników, co jeszcze, Mikołaj, możemy założyć?
I takie zatyczki, coś do uszu.
Zatyczki, tak? Czyli takie stopery i co jeszcze mamy? Tutaj drugiego. I też mamy takie małe nauszniki jeszcze, takie, które są do środka wkładane. Dodatkowo później co możemy jeszcze zastosować?
Okulary.
Okulary. Okulary przed czym nas będą coś uchroniły?
Przed iskrami i pyłami.
Pyłami, tak żeby nam nie wpadły w oko. Jakie jeszcze możemy inne okulary?
Maski do spawania lub do jakichś innych prac.
Tak, ale to patrz na sobie do kamery. Dokładnie.
Żeby nic w oko nie wpadło.
Tak, oprócz tego mamy jeszcze takie inne okulary, które są, były przeznaczone do naszej spawarki, ale żeby właśnie bardziej zabezpieczyć oczy i twarz podczas spawania, zakupiliśmy, tak jak właśnie Mikołaj przed chwilką wam pokazał, maskę spawalniczą samościemniającą. Oprócz tego Mikołaj ma jeszcze takie małe okulary, tak jak tutaj właśnie widzicie. One, jeżeli dobrze pamiętam, chyba służą do pracy przy spawaniu gazem. Co tu jeszcze mamy?
I jeszcze rękawice do spawania.
Tak, rękawice, rękawice.
Żeby, żeby jakieś diody lub coś innego na ręce nie poleciało i żeby się nie poparzyło.
Iskry. Tak.
Jeszcze mamy takie zustarko.
Tak, tutaj mamy takie rękawice grubsze zimowe ze stalko. Tutaj mamy rękawice antyprzecięciowe i tutaj jeszcze mamy z firmy Gripsli rękawice nitrylowe, które bardzo fajnie się sprawują podczas różnego rodzaju prac malarskich.
I takich jak przy, na, się coś kładzie z klejem, jakieś płytki, cegiełki w pokoju.
Tak, bardzo fajnie właśnie Mikołaj to wspomina, ponieważ nasze ręce są wtedy czyste, a te rękawice są dość wytrzymałe, tak więc powiem Wam, że tak jak były z materiału, dość długo wytrzymują.
Jakby były z materiału.
W ostatnim czasie nawet testowaliśmy je podczas prac ogródkowych. Dodatkowo, co jeszcze byście tutaj zastosowali? Co...
Takie maski do oddychania, przy jak się, jak się coś tnie lub się szlifuje.
Tak, bardzo dobrze mówisz. I tu jeszcze mamy inną maskę.
Okulary.
Maskę mamy taką zespoloną wraz z okularami.
Okulami.
Chcesz założyć?
No.
Uwaga. Żebym ci w buźkę nie strzelił, poczekaj. Bo łatwiej jest mi sobie założyć niż komuś. Poczekaj. Ustaw sobie. O i tak to, moi drodzy, właśnie wygląda. Tak jak Mikołaj wam teraz pokazuje.
I do tego słuchawki.
I jednocześnie ma usta zasłonięte, ochronione od pyłów i oczy, żeby nic mu nigdzie nie wpadło. Tak? Zdejmiemy. Zdejmiesz tam?
I też, ma, i też się wtedy łatwiej oddycha. Jak się tnie lub wie.
Tak, łatwiej się oddycha. A Zosia, co chciałeś pokazać?
Że można, gdy mamy taką maskę założoną, to można do tego założyć słuchawki, gdy coś robimy bardzo ciężką pracą.
Tak, jeżeli my robimy w hałasie i w pyle. A teraz przejdziemy do kolejnego punktu naszego odcinka, czyli do bezpieczeństwa, czyli do naszej apteczki, do pierwszej pomocy, to co powinno być w warsztacie, czyli udajemy się na ściankę, w której mamy co?
Do pierwszej pomocy.
Nie tylko warsztat.
Nie tylko w warsztacie, ale mamy pierwszą pomoc i gaśnicę, tak więc lecimy.
Każdej pracy.
Okej, dobra, jesteśmy już ze stroną w warsztacie, w której jest nasze bezpieczeństwo, czyli mamy naszą apteczkę, gaśnicę, tak?
Teczka.
Możesz zdjąć. I co chcesz o tej apteczce powiedzieć?
Że tu są wszystkie rzeczy do leczenia.
Powinny być.
Czyli mamy tak, plastry, bandaże, tak?
Tak, mogę nawet otworzyć.
Otworzymy? To poczekaj, przyniosę ci kamerę. No możesz otworzyć. Co mamy w naszej apteczce? Co my tutaj mamy?
Bandaże, nożyce,
Bandaże, tak? Ustnik, nożyce, plastry, ustnik.
bandaże.
Tak. A całą taką specyfikację naszej apteczki macie tutaj w tej chwili, przybliżę wam i zrobimy małą.
I też jeszcze tutaj na górze mamy numery wszystkie alarmowe i też główny alarmowy. I mamy numer do policji, do pogotowia i do straży i główny alarmowy sto dwanaście.
Alarmowy główny jak jest? sto dwanaście, czyli pod tym numerem wszystko możemy w jednym miejscu załatwić. A oprócz tego w warsztacie mamy też co?
Tam są wszystkie stacje ratunku. Gaśnica dwie.
Gaśnicę. Dwie.
I tu jeszcze mamy taką większą. I też w warsztacie mamy gaśnicę A B C, czyli że możemy nią gasić dosłownie wszystko, nawet i że, rzeczy elektryczne.
I jak już Mikołaj wspomniał właśnie o elektryce, o niebezpieczeństwie, tak więc teraz zwróćmy jeszcze uwagę na uszkodzenia kabli
Że jak są i różne przedłużacze czy kable, nawet od pił lub od szlifierek, jak będzie takie pęknięcie, to lepiej takich nie używać.
popękane. Tak, wystrzegać się i teraz tutaj wam w przybliżeniu pokażę, o co chodzi. Zwróćcie uwagę, co się właśnie stało z naszym starym przedłużaczem, tak więc już go to tak naprawdę dyskwalifikuję, ponieważ izolacja ochronna już jest pęknięta.
I też nawet już w dwóch miejscach mamy taką taśmę izolacyjną.
W dwóch miejscach właśnie pękł i musieliśmy go jak najszybciej sobie zaizolować, bo był nam po prostu potrzebny od ręki.
No to w dwóch miejscach.
A oprócz tego wszystkiego, moi drodzy, najważniejszy jest porządek, żeby pod nogami niczego nie było. I oprócz tego mamy tu w warsztacie stworzony też taki kącik, żeby wszystko sobie sprzątać, tak?
O tak.
Bo wiadomo, że im więcej rzeczy wszystkiego leży pod nogami, tym większe jest niebezpieczeństwo, że możemy się gdzieś potknąć, przewrócić.
Tym jest więcej.
Pierwszym urządzeniem, o którym Wam poruszymy temat bezpieczeństwa, jest nasza ukośnica. Jest to tak naprawdę maszyna najbezpieczniejsza, ponieważ jej tarcza jest zawsze pod osłoną tarczy, która, tak jak widzicie, Odkrywa się pod wpływem nacisku naszej piły.
A jak to robimy, to też narzędzie nie jest podpięte do prądu.
Tak. W tej chwili mamy właśnie urządzenie odpięte od prądu i z jakimi ochronnikami słuchu i wszystkiego powinniśmy się teraz tutaj zabezpieczyć.
Okularami, żeby pyły nie wpadały, a słuchawki, żeby nie popsuć sobie słuchu.
Tak.
A propos,
I zakładamy jeszcze, moi drodzy, maskę, żebyśmy nie wdychali całego kurzu.
a propos pyłów, to jak tata kiedyś coś robił e, z drzewa, to właśnie zapomniał okularów i później e, miał problem.
Tak, miałem problem z okiem, to było dwa lata temu, tak, dwa lata w maju minie. A oprócz tego do tego typu urządzeń obrotowych nie dochodzimy z rękawicami.
Gdy będziemy ciąć i będziemy się na ręce rękawiczkę, to lepiej nie, nie
Tak, może nam rękawicę wciągnąć. Zobaczcie, podłożymy i naszą rękawicę nam wciągnie tarcza. W tej chwili mamy właśnie urządzenie wyłączone, tak więc na sucho możemy Wam to pokazać. A jak nam wciągnie, to możemy stracić nie tylko palec, ale możemy również i dłoń.
i dłoń, albo i rękę.
Dokładnie. Tak więc do maszyn obrotowych jak najbardziej nie dochodzimy z rękawicami, ponieważ może nam to wyrządzić więcej krzywdy niż pomocy.
Rękawiczek unikać. A, i też, i też lepiej nie mieć żadnych sznurków przy bluzach albo jakichś polarach, żeby też piła nie, nie wciągnęła.
A tutaj, moi drodzy, mamy drugie urządzenie, jakim jest co? Piła?
Stołowe.
Piła stołowa, tak jest. I tutaj też
I tak samo trzeba wziąć okulary i słuchawki.
okulary i słuchawki, tak jak Zosia wspomina.
I w dodatku
Dodatkowo też zakładamy właśnie tego typu osłonę, żeby chroniła nasze palce przed niechcianym obcięciem, uszkodzeniem. Oprócz tego do naszej piły
tu też nie można.
I też, żebyśmy mało wdychali różnych pyłów i nie tylko, to są takie przeduszki, czy przeduszka jest, czasami może być przy pile, albo trzeba dokupić taką gumową przeduszkę i tam można wsadzić końcówkę odkurzacza i wtedy, i wtedy jak się tnie, to przez tą rurę lecą wszystkie pyły.
i odkurzacz nam.
I jeszcze w dodatku można założyć maskę, żeby w ogóle nie było kurzu w naszym organizmie.
Kolejnym urządzeniem, które chcemy Wam zaprezentować, jest to szlifierka, przy której mamy duży urobek materiału, czyli naszego pyłu, który się unosi w powietrze. A żeby jego nie wdychać, stosujemy co, Zosiu?
Maska, okulary i słuchawki.
Maskę, okulary, ochronniki słuchu. Maska nas zabezpieczy przed e, wdychaniem całego pyłu, okulary nas zabezpieczą przed tym, żeby nam pył nie wleciał do oka, a słuchawki oczywiście zabezpieczą nasze uszy.
To to załóż, jak ty to pokażę.
Tak? No i to będzie mniej więcej to wyglądało tak. Pokaż, Zosiu. I to będzie wyglądało wszystko tak.
Teraz I teraz mamy wiertarkę stołową, jak, żeby te, te, to ma taką samą zasadę, co wszystkie inne piły, czyli trzeba założyć okulary, okulary na siebie, do tego słuchawki Słuchawki i też jeszcze taką maskę.
Co dodatkowo musimy pamiętać przy pracy na tego typu maszynie?
Jak coś tniemy, wiercimy, to, to mamy tutaj taką łapkę, która trzyma.
Zwiercimy. Która co robi?
I też jest, jest takie specjalne imadło, no taki wiertarek stołowy, to się, przymo, to się przymocowywuje do blatu lub wiertarki i teraz i będzie, wtedy można bez problemu sobie wiercić.
I bezpiecznie.
Tak.
I też pamiętamy, żeby nie dochodzić w rękawicach, żeby wiertło nie wciągnęło nam palcy.
I teraz mamy spawarkę, przy której trzeba używać, to jest chyba jedyne urządzenie w, w, u nas w warsztacie, to trzeba użyć rękawiczek oraz maski spa, spawalniczej. I, lub okularów takich, co mają tutaj całą zabudowę, bo też są takie okulary.
A teraz, moi drodzy, jeszcze pokażemy Wam jedno chyba z ostatnich już urządzeń, o których będzie mowa. Czy jest to grubościówko heblarka, tak? Do tego urządzenia podchodzimy bez rękawic, muszą być założone okulary, słuchawki i maska.
Słuchawki i maska.
A elementy, które będziemy obrabiać na tym urządzeniu, najlepiej jak są dociskane przez specjalnego rodzaju uchwyty, dociski.
Albo są też mamy w garażu takie, co się pcha deski.
Zaraz Ci przyniosę, pokażę.
To jest przy piłach, też do tego to się wykorzystuje, to przy, przy heblarkach.
Tak, Mikołajowi chodzi, moi drodzy, o tego rodzaju właśnie, tak, takie rączki popychacze.
Takie podpych, takie rączki można powiedzieć.
Tak jak tutaj już możecie zauważyć, zwróćcie uwagę, że jeden popychacz już jest uszkodzony, ale dzięki niemu palce są właśnie całe.
Ale lepiej chyba stracić kawałek plastiku niż rękę.
Dokładnie, bo plastik dokupimy, ale palce już niestety nie. Kolejnymi elektronarzędziami, które są w naszym warsztacie, są to właśnie te narzędzia, które tutaj widzicie. Czyli co mamy?
Mamy wyrzynarkę, e, frezarkę, szlifierkę, cztery wiert- znaczy trzy wiertarki i jedną zakrętarkę i piłę, taką e, szyną, zagłębiarkę i jeszcze mamy gwoździarkę.
Frezarkę, wiertarko-wkrętarki, zakrętarkę, piłę, zagłębiarkę, zagłębiarkę, gwoździarkę. Gwoździarka jest chyba i piła z tych urządzeń najniebezpieczniejszymi, ponieważ gwoździarka z dość dużą siłą wystrzeliwuje gwoździami, strzela.
I można sobie wbić w, w palca gwoźdź.
Tak, niby są zabezpieczenia tutaj porobione w tych urządzeniach, że nic się nie powinno wydarzyć, ale różnie może być, tak więc to musimy bacznie się przyglądać, używać tych urządzeń, tak?
Ale się ręka wyślizgnie i będzie działała. Też rękawiczek nie używać.
Chociaż tutaj to możesz używać rękawiczek, nie?
No ale jak się wbije czy coś.
To już nic się nie stanie tak bardzo jak przy narzędziach obrotowych, tak jak właśnie przy pile ci może rękę ciągnąć.
Chwilę. I przy wiertarce też lepiej wiertar- nie mieć rękawiczki.
W drugim odcinku, moi drodzy, byłoby to właśnie na tyle. Przedstawiliśmy Wam informacje, z którymi, którymi chcieliśmy się z Wami podzielić. Pokazaliśmy, do jakich urządzeń, z jakimi y, podstawowymi elementami bezpieczeństwa powinniśmy podchodzić, gdzie co możemy wykonywać, co powinno być w ramach B H P na wyposażeniu warsztatu, tak?
I też jak mówiliśmy o piłach, to też przy ręcznych piłach też trzeba uważać na palce.
O tak, przy ręcznych piłach oczywiście też trzeba uważać właśnie na palce.
I innych narzędziach, takich jak dłutach i nie tylko. I młotka.
Tak, bardzo dobrze mówi Mikołaj i Zosia.
Na przykład.
Bo młotkiem możemy też strzelić sobie w palec, tak więc na każdym kroku w-, przy majsterkowaniu właśnie w pracach musimy być bezpieczni, musimy myśleć o tym, co robimy, jakimi narzędziami się posługujemy.
I będzie bezpiecznie. I przy innych pracach też trzeba mieć kask.
Tak, czy trzeba mieć, e, przy pracach na wysokości kask, a bo co?
Albo takie strzelki, co są też jak się na ścianach robi.
Szelki, tak, wszystko zależy od tego, co wykonujemy. Tu po prostu przedstawiliśmy Wam dzisiaj takie podstawowe zasady B H P, które musimy przestrzegać w naszym warsztacie. W dzisiejszym odcinku byłoby to na tyle. Żegnamy się z Wami i trzymajcie się do następnego. Hej!
Pa.